W tym filmie będziemy kontynuować temat układu okresowego pierwiastków. Pokażę Ci, jaka jest zależność pomiędzy budową danego atomu pierwiastka a jego położeniem w układzie okresowym. Zapraszam! Jak już wiesz, chociażby z poprzedniej lekcji, każdy pierwiastek ma swoje konkretne miejsce w układzie okresowym. Możemy odczytać, w którym leży okresie, w której grupie i jaką ma liczbę porządkową, czyli liczbę atomową. Na podstawie tych danych możemy ustalić, jaką budowę ma dany pierwiastek. Pokażę Ci to na przykładzie tlenu. Na początek określimy liczbę jego powłok elektronowych i ich symbole. Tlen leży w drugim rzędzie od góry, czyli w drugim okresie. Numer okresu jest równy liczbie powłok elektronowych danego pierwiastka. Stąd wiemy, że tlen ma dwie powłoki elektronowe, a te dwie powłoki elektronowe leżące najbliżej jądra atomowego są oznaczane symbolami K i L. Ustalmy liczbę wszystkich elektronów. Wiemy już, że liczba porządkowa, zwana też liczbą atomową Z, równa się liczbie elektronów. Atom tlenu ma osiem elektronów. Załóżmy, że chcę się dowiedzieć, ile elektronów walencyjnych ma atom tlenu. Tu zasada jest następująca. Dla grupy pierwszej i drugiej liczba elektronów walencyjnych równa się numerowi grupy. Na przykład lit, znajdujący się w pierwszej grupie, ma jeden elektron walencyjny, a beryl, znajdujący się w drugiej grupie, ma dwa elektrony walencyjne. Jeśli chodzi o grupy od trzynastej do osiemnastej, liczbę elektronów walencyjnych możemy obliczyć poprzez odjęcie od numeru grupy liczby dziesięć. Na marginesie zaznaczę tylko, że wyjątkiem od tej zasady jest hel. I tak nasz tlen, który leży w grupie szesnastej, ma sześć elektronów walencyjnych, bo szesnaście minus dziesięć to sześć. Ponadto na podstawie układu okresowego możemy ustalić liczbę elektronów danego pierwiastka i napisać konfigurację elektronową. Wiedząc, że atom tlenu ma osiem elektronów, o czym informuje nas liczba atomowa Z, i że ma dwie powłoki elektronowe, o czym informuje nas numer okresu, mogę zapisać, że konfiguracja elektronowa atomu tlenu to K dwa L sześć. dwa, bo na pierwszej powłoce mogą znajdować się maksymalnie dwa elektrony i L sześć, bo pozostałe sześć elektronów krąży na kolejnej powłoce elektronowej znajdującej się najbliżej jądra atomowego.
Z układu okresowego możemy też odczytać liczbę protonów. Jak wiesz, musimy sprawdzić liczbę porządkową, czyli liczbę atomową Z. Atom tlenu ma osiem protonów. Mogę też narysować uproszczony model atomu tlenu, który wygląda następująco. Spójrz, tylko odczytując informacje z układu okresowego mogę szybko sprawdzić, ile dany atom ma powłok elektronowych. Mogę ustalić liczbę wszystkich elektronów. Mogę ustalić liczbę elektronów walencyjnych, a także liczbę elektronów na kolejnych powłokach i mogę zapisać konfigurację elektronową. Mogę ustalić liczbę protonów, a w końcu mogę narysować uproszczony model atomu. Przyznacie, że układ okresowych pierwiastków to najlepsza ściąga, jaką można mieć na sprawdzianie z chemii. W ten sam sposób możemy szybko określić cechy każdego innego pierwiastka w układzie okresowym. Przygotowałam dla Ciebie tabelę z nazwami siedmiu różnych pierwiastków chemicznych. Jeżeli masz ochotę spróbować swoich sił, możesz w tym momencie zatrzymać film i postarać się ją uzupełnić samodzielnie. Jeśli jeszcze czujesz się niepewnie w tym temacie, dla przykładu omówię wodór. Jego symbol to duża litera H. Leży w pierwszej grupie, w pierwszym okresie, a jego liczba atomowa Z to jeden. Wobec tego posiada tylko jeden proton i jeden elektron. Jego konfiguracja elektronowa wygląda następująco. Wodór ma jedną powłokę elektronową, bo leży w pierwszym okresie, i jeden elektron walencyjny, bo leży w pierwszej grupie. A oto cechy pozostałych wypisanych przeze mnie pierwiastków, które możemy odczytać z układu okresowego pierwiastków. Mam nadzieję, że bez problemu udało Ci się wykonać to zadanie. A jeśli jednak pojawiły się problemy, nie przejmuj się, będziemy to jeszcze ćwiczyć. Spróbujmy rozwiązać zadanie pierwsze, w którym na podstawie układu okresowego ustalimy, jak zbudowany jest atom węgla. I znów, jeśli masz ochotę, możesz w tym momencie zatrzymać film i spróbować zrobić to samodzielnie. Węgiel leży w drugim okresie i czternastej grupie, a jego liczba atomowa Z, czyli liczba porządkowa, to sześć. Jego liczba elektronów walencyjnych to cztery, bo jeśli od numeru grupy, czyli od czternastki, odejmiemy dziesiątkę, to otrzymamy właśnie liczbę cztery. Liczba powłok elektronowych dwie, bo węgiel leży w drugim okresie. Liczba zarówno protonów, jak i elektronów to sześć, bo liczba atomowa Z atomu węgla to sześć. Na podstawie wypisanych przez nas powyżej danych możemy bez problemu zapisać konfigurację elektronową atomu węgla K dwa L cztery. Czyli na powłoce pierwszej, powłoce K, mamy dwa elektrony, a na powłoce drugiej, powłoce L, mamy cztery elektrony. Narysujmy też uproszczony model atomu węgla.
I zadanie drugie, analogiczne do zadania pierwszego, ale tym razem skupimy się na atomie glinu. Jeśli masz ochotę, znów zatrzymaj film i wykonaj to zadanie samodzielnie. Glin leży w trzecim okresie, w trzynastej grupie, a jego liczba atomowa Z to trzynaście. Glin ma trzy elektrony walencyjne, co możemy obliczyć, odejmując od numeru grupy, czyli od trzynastki, liczbę dziesięć. Liczba powłok elektronowych trzy, bo glin leży w trzecim okresie. Dalej, liczba porządkowa atomu glinu to trzynaście, czyli glin ma trzynaście protonów i trzynaście elektronów. I znów na podstawie tych wszystkich informacji łatwo mogę zapisać konfigurację elektronową K dwa, L osiem, M trzy. Glin ma trzynaście elektronów. Na powłoce K mogą znajdować się maksymalnie dwa elektrony. Na powłoce L może być maksymalnie osiem elektronów, a pozostałe trzy elektrony będą krążyć na powłoce trzeciej, czyli powłoce M. Na koniec narysujmy jeszcze uproszczony model atomu glinu. Pokażę Ci jeszcze, jak zmieniają się właściwości pierwiastków grup głównych w zależności od ich położenia w układzie okresowym. Przypomnę, że grupy główne to grupy pierwsza i druga, a także grupy od trzynastej do osiemnastej. Wraz ze wzrostem okresu zwiększa się liczba powłok elektronowych, a wraz ze wzrostem numeru grupy zwiększa się liczba elektronów walencyjnych. Im wyższy numer okresu, tym większa zdolność do oddawania elektronów. Im niższy numer okresu, tym większa zdolność przyjmowania elektronów. Kolor niebieski w układzie okresowym, jak już mówiłam, oznacza metale, a pomarańczowy niemetale. Wraz ze wzrostem okresu wzrasta metaliczny charakter pierwiastków. I odwrotnie, wraz ze spadkiem okresu, ale też wraz ze wzrostem grupy, wzrasta ich niemetaliczny charakter. Dodatkowo wraz ze wzrostem numeru grupy także wzrasta charakter niemetaliczny pierwiastków. Im wyższy numer okresu, tym większa aktywność chemiczna metali. A z niemetalami jest odwrotnie. Ich aktywność chemiczna wzrasta wraz ze spadkiem numeru okresu. Najbardziej aktywnymi metalami są pierwiastki pierwszej grupy, z wyjątkiem wodoru. Takim aktywnym metalem pierwszej grupy jest przykładowo sód. Najbardziej aktywnymi niemetalami są pierwiastki siedemnastej grupy, na przykład chlor.
Zapamiętaj najważniejsze. Liczba powłok elektronowych jest równa numerowi okresu. Pierwiastki chemiczne grup pierwszej i drugiej mają liczbę elektronów walencyjnych w atomie pierwiastka równą numerowi grupy. Pierwiastki chemiczne grup od trzynastej do osiemnastej mają liczbę elektronów walencyjnych w atomie pierwiastka równą numerowi grupy pomniejszonemu o dziesięć. Wyjątkiem jest hel.